W Nowej Dębie przyznano stypendia i nagrody za osiągnięcia sportowe w 2024 roku. Uroczysta gala miała miejsce w Samorządowym Ośrodku Kultury. Nagrody i stypendia burmistrza miasta i gminy Nowa Dęba za osiągnięcia sportowe przyznawane są każdego roku młodym zawodnikom do 25 roku życia.
Chcemy nagradzać tych, którzy w wyniku swojego zaangażowania, pasji, przyłożenia się do pracy sportowej osiągają wyniki na skalę wojewódzką co najmniej, a najlepiej na skalę krajową. I takich sportowców mamy. Oczywiście to są głównie te dziedziny, w których można się wykazać indywidualnie. Cieszymy się, że są sportowcy zarówno osiągający bardzo dobre wyniki w lekkiej atletyce, badmintonie, w pływaniu, czy też w karate. To jest taki sposób na to, żeby pokazać innym młodym, że można mieć wyniki w niedużym mieście, w sumie w niedużym mieście i gminie.
Młodych sportowców mamy świetnych. Tutaj dzisiaj będziemy nagradzać tylko i wyłącznie zawodników, którzy zdobyli minimum tytuł medalisty mistrzostw województwa. To jest takie oddolne kryterium, które sprawia, że można taką nagrodę przyznać. Czyli tak naprawdę mamy tutaj 32 osoby, które stawały na podium mistrzostw województwa. No i też takich, którzy zdecydowanie większe te osiągnięcia mieli. Mamy dwóch mistrzów Polski.
Miesięczne stypendia zostały przyznane 5 zawodnikom. Wśród nich znaleźli się młodzi sportowcy reprezentujący MKS Stal Nowa Dęba, m.in. Kacper Łuc z sekcji lekkiej atletyki.
Ja też zaczynałem od piłki, później było bieganie, aż trener zaproponował mi, żebym coś pochodził.
I ile już tak trenujesz?
I już tak trenuję 4,5 roku, 5 lat. W poprzednim roku na Mistrzostwach Polski udało mi się zdobyć brązowy medal na hali i brązowy medal na Mistrzostwach Letnich.
17-letni Krystian Wąsik, zawodnik sekcji badmintona MKS Stal Nowa Dęba, który tą dyscyplinę trenuje już od 7 lat, również znalazł się w gronie wyróżnionych.
To stypendium dostałem za 9. miejsce na zawodach Grand Prix Polski. Są to drugie zawody, jakby pierwsze zawody po Mistrzostwach Polski. Chodzi o rangę. Stypendium oznacza dla mnie dalszą drogę do działania, wyznaczania swoich celi w życiu. Moim głównym celem jest jakieś medale na Mistrzostwach Europy, Polski.
Stypendium trafiło także do rąk Jana Krasowskiego, zawodnika sekcji pływackiej Piranii Sosir Nowa Dęba. W ubiegłym roku zdobył on tytuł mistrza Polski w pływaniu 14-latków w Olsztynie.
Ten sukces udało mi się osiągnąć na dystansie 50 metrów stylem grzbietowym.
I jest to pierwszy większy sukces w moim karierze. Płynąłem z piątym czasem z eliminacji, ale były znikome różnice między mną a konkurencją. Celów, żeby przeznaczyć stypendium nie mam większych teraz, lecz na pewno się przydadzą pieniądze w tym momencie.
Pozostałych 27 zawodników biorących udział w gali otrzymało nagrody burmistrza. Nie zapomniano i o trenerach, którzy także wkładają wiele wysiłku w to, by zachęcić młodych ludzi do pracy i dzielą się z nimi swoją wiedzą. Wyróżniony został m.in. trener sekcji lekkiej atletyki MKS Stal Nowa Dęba Julian Zięba.
Mieliśmy w zeszłym roku, czyli w 2024 4 medale, 2 złote, 1 srebrny i 1 brązowy. Te medale są zdobyte w różnych kategoriach, bo to od młodzika oni już przeszli do U23, także to no jest duży sukces. No. Także myślę, że będzie dobrze. I jest też młody narybek, taka jest mała trochę luka, ale już te młodsze roczniki, tam 2012 rocznik i młodszy, jest grupa taka fajna dziewczynek, że będzie to czołówka Polski.
Zwycięzców nagradza się medalami, medalu nie kupisz w sklepie. Żeby go zdobyć, to musisz po prostu ćwiczyć ze wszystkich najlepiej.